Gość Radia Zachód.
Jeśli święta na drogach były bezpieczne, to jest sukces policji czy kierowców? To pytanie. Od tego pytania zacznę rozmowę z podinspektorem Marcinem Maludym, który jest rzecznikiem lubuskiej policji i jest w gorzowskim studiu Radia Zachód. Dzień dobry, panie inspektorze.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy.
Jacek Dreczka, także witam wszystkich słuchaczy po świętach. Witamy, ale także widzów, panie inspektorze, ponieważ widać nas w internecie na Facebooku Radia Zachód.
No to bardzo szerokie spektrum dzisiaj, także widzów. Pozdrawiam ich gorąco, a słowo bezpieczeństwo dzisiaj możemy odmieniać przez wszystkie przypadki, bo rzeczywiście było bezpiecznie i od razu oddaję to kierowcom.
Bezpiecznie było, znaczy właśnie.
Absolutnie nie jestem pierwszym, który zawsze absorbuje sukcesy do siebie, tylko chcę tutaj pochwalić zarówno kierowców, bo te standardy, którymi się wykazują w ostatnich latach na drodze, rzeczywiście bardzo urosły i za to chylę czoła. Tak, to też bez wątpienia praca moich kolegów, którzy w pocie czoła, było ich ponad 200 samej drogówki, robili wszystko, żeby rzeczywiście tak się stało i te bezpieczeństwo było odmieniane przez wszystkie przypadki. A dodajmy jeszcze do tego infrastrukturę drogową i mamy pełnię sukcesu.
No i dziękuję. Naszym gościem był Marcin Maludy. <laughs> Nie, żartuję. Panie inspektorze, bo tak pan wszystko w skrócie skondensował, a jednak rozbijmy to trochę na pojedyncze kwestie, wątki i pytania, bo jeszcze o tym bezpieczeństwie, do tego wróćmy. Był jeden wypadek. Liczymy od piątku do dzisiaj rana, tak? To jest ten okres świąteczny.
Tak, dokładnie. Te działania trwały ponad, można powiedzieć, 3 dni, pełne doby i policjanci widzieli taki bardzo różny ruch na naszych arteriach komunikacyjnych, bo o ile wcześniej ta podróż w pierwszą stronę oddalona nawet o kilkaset kilometrów do swoich rodzin była rozłożona w czasie, bo to był i piątek, i sobota. No tak te powroty wczorajsze rzeczywiście dały nam się mocno we znaki, ale poradziliśmy sobie z tą sytuacją. Dzięki także opanowaniu kierowców wczorajszy dzień i wieczór przede wszystkim wyglądał bardzo intensywnie na lubuskich drogach, ale też bezpiecznie, więc naprawdę tutaj kierowcy mieli przede wszystkim z tyłu głowy to, aby dojechać może nieco później, ale przede wszystkim bezpiecznie.
Jeden wypadek, wszyscy żyją i to jest zawsze straszne, bo znowu tam wpili, wsiadali, jechali. Ilu tam pijanych było?
45 nietrzeźwych kierowców, 5 po narkotykach, no to zawsze, zawsze, zawsze jest powód do tego, aby wyciągnąć odpowiednie wnioski i refleksje, ale mimo wszystko w porównaniu z poprzednimi latami ten współczynnik jednak determinacji do tego, żeby wejść za kierownicę na podwójnym gazie jest coraz mniejszy. A panie redaktorze, tutaj dziękuję za to, że możemy o tym porozmawiać, bo zawsze dla nas kwestią nadrzędną jest to, żeby nikt nie ginął. Już nie tylko na lubuskich, ale przede wszystkim polskich drogach. To jest dla nas zawsze najważniejsze i cieszymy się, że tak się dzieje. Ja tylko przypomnę, że 2021 rok był najbezpieczniejszy w historii województwa lubuskiego. Zginęło co prawda 71 osób, to o 71 za dużo, ale jak dodamy, że jeszcze w 2003 roku życie na lubuskich arteriach komunikacyjnych traciło 180 osób, no to rzeczywiście ten progres związany z poprawą bezpieczeństwa jest duży. Nie ukrywam, że jest to także dziełem infrastruktury, która się poprawia.
To jest i tak, infrastruktura to jest raz, ale dwa, no też jednak chyba trzeba wziąć pod uwagę to, że mieliśmy w zeszłym roku takie święta na pół gwizdka ze względu na pandemię. 2 lata temu w zasadzie w ogóle zalecane było nie ruszać się z domu, więc tych świąt praktycznie nie było. To też może trochę generować chyba.
Tylko panie redaktorze i szanowni państwo, ja w ogóle nie odnoszę się do tego, co było przed 2 laty, bo rzeczywiście pandemia spowodowała, że nie chodziliśmy nawet do lasu, a co dopiero do rodziny, która jest oddalona od nas o kilkaset kilometrów, więc ja w ogóle nie biorę, bo to jest żaden argument i punkt odniesienia.
Mhm.
Te ostatnie lata.
Nie, ja mówię tylko o pewnych czynnikach, które gdzieś tam mogły.
Te ograniczenia były tak intensywne i tak duże. Strach też osób, już nie tylko przed pandemią, ale przed tym wszystkim, co się działo, był tak intensywny rzeczywiście, ale ja w ogóle tego nie brałem pod uwagę.
Mhm. Mhm.
Mówimy o latach kilkunastu nawet, gdzie Wielkanoc potrafiła, święta na Wielkanocne potrafiły pochłonąć na lubuskich drogach nawet 6 istnień ludzkich. No to jeżeli nie ginie, to naprawdę jest duży sukces.
Mhm. No tak, ale to infrastruktura to jest trójka przede wszystkim, bo to jest taka oś województwa lubuskiego i taka drogowa, taki drogowy elementarz, jeśli chodzi o to przemieszczanie się.
Bez dwóch zdań, panie redaktorze, im więcej tego rodzaju inwestycji związanych z tym, że unikamy tego najgorszego w kontekście bezpieczeństwa na drodze zderzenia chociażby czołowego, no bo ciężko na drodze, chyba że robimy to, o czym za chwilę powiemy.
Tak, a skąd pan wie, o czym powiemy?
Panie redaktorze, znamy się nie od dziś.
<laughs> Nie, zgadza się.
A poza tym mieliśmy szansę porozmawiać przed anteną, czyli tego jazdy nawet pod prąd, co Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad stara się ograniczyć, chociaż inwestując w te tablice, o tym za chwilę, wiem, ale jeżeli nie ma tej konieczności i tego ryzyka zderzeń czołowych, ja tylko przypomnę o tej osi, o której pan wspomniał, to na lubuskim odcinku przed kilkoma laty, kiedy istniało jeszcze ryzyko zderzenia czołowego, bo nie było drugiej nitki, to na odcinku nieco ponad Zielona Góra i nieco ponad Gorzów ginęło w same wakacje, lipiec, sierpień, uwaga, 50 osób.
Aha.
To nie każdy wyciągnie sobie wnioski. Jeżeli w wakacje ginęło 50 osób, to był jakiś dramat totalny, nie tylko tych, którzy ginęli, ale także rodzin tych osób, więc unikamy tego i ta infrastruktura jest naprawdę niesłychanie ważna.
To skoro już pan zaczął ten temat, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w całej Polsce, to był taki pilotażowy program, ale on się w zasadzie rozszerzył, bo sprawdzają się te znaki. To nie są znaki drogowe, to są tablice informacyjne duże, takie, że nie da się tego nie zauważyć. Kolor piłki tenisowej, taki żółty, żarówiasty, z taką wielką czarną łapą, która pokazuje, no trzeba być naprawdę niewidomym, żeby tego nie zauważyć. I ona stoją trzy takie tablice w województwie lubuskim, niedawno się pojawiły, dwie w Gorzowie na węzłach Kasprzaka, oczywiście mówimy o zjazdach z S3, i jedna w Skwierzynie taka tablica stoi też przy węźle. Pomysł prosty, ale dobry.
Proste rozwiązania zawsze, zazwyczaj są najcelniejsze i najbardziej skuteczne. Chylę czoła tutaj, bo dlatego, że to jest, można powiedzieć, tablica informacyjna, która stanowi taki ostatni etap Tego, że jeżeli już ktoś traci na tyle koncentrację, czy to zmęczenie
Chodzi o wjazd, chodzi o to, żeby nie wjeżdżać pod prąd, bo to tego nie wyjaśniliśmy.
nie jechać pod prąd na drogę S3 czy A2.
Mhm.
Więc to jest niesłychanie ważne. Jak już dzieje się ten ostatni etap dekoncentracji, czy czynnika, który powoduje tego rodzaju sytuację, że ktoś rzeczywiście jedzie pod prąd, no to ma być taki ostatni sygnał i to jest rzeczywiście chyba taki bardziej intensywny, także biorąc pod uwagę kolorystykę. I bardzo dobrze, ponieważ mieliśmy kilka takich zdarzeń w ostatnich latach, z czego 4 ofiary śmiertelne, więc nie można koło takich rzeczy przechodzić obojętnie i każda taka inwestycja, każdy taki pomysł to jest pomysł dobry.
A jeżeli ktoś już na tę S3, nie daj Bóg, wjedzie, co ma zrobić? Bo widzieliśmy choćby filmy publikowane przez policję, przez pana dział, czyli Wydział Prasowy. No cisnęli tam, lecieli pod prąd i to strasznie wygląda w ogóle. To co zrobić, jak już się znajdzie na tej S3 pod prąd?
Przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby zdać sobie sprawę z niebezpieczeństwa, zjechać na pas awaryjny, bo on właśnie ma służyć tego rodzaju przypadkom. Jeśli stan techniczny pojazdu nie odmówi nam posłuszeństwa i dalszej podróży, to to ma być właśnie sytuacja, kiedy zatrzymamy auto na światłach awaryjnych, zadzwonimy na numer alarmowy 112 i poczekamy na przyjazd policji po to, aby ona wstrzymała ruch, który nie jest przecież taki wolny na trasie S3.
No, no, szybko.
I w odpowiedni sposób, przede wszystkim bezpieczny, sprawiła, że ta osoba, ta rodzina, która na pokładzie którego może się znajdować tego auta, spokojnie sobie zawróciła już we właściwą stronę. To jest bardzo ważne, żeby nie tracić koncentracji i zdrowego rozsądku.
No dobrze, ale to co mam do wyboru? To stoję i mówię, przyjedzie policja, nie dość, że mnie wyśmieją, to jeszcze mi dadzą mandat.
Panie redaktorze, przychodzi taki czas w życiu, że trzeba sobie odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie. Co jest ważniejsze? Czy jakaś infamia społeczna i być może rzeczywiście gromki śmiech facebookowiczów, czy nasze zdrowie i życie? No bo ja jednak wybieram to drugie rozwiązanie. Każdemu się błędy przytrafiają, jesteśmy tylko ludźmi. Różne są przyczyny też tego rodzaju sytuacji, tak? Ja wiem, że to nie jest powód do dumy, tylko wręcz przeciwnie, natomiast to już jest system zero-jedynkowy. Czy wybieramy dalsze życie, czy trzeba będzie sobie poradzić także z tymi komentarzami, które no dzisiaj z reguły tego rodzaju filmy ujrzą światło dzienne, prędzej czy później, ale naprawdę niech nas nie paraliżuje strach przed publikacją, bo tutaj ryzyko jest zbyt duże i cena zbyt wysoka, więc wybierzmy to drugie rozwiązanie, czyli nie, absolutnie nie.
Mhm. A mandat jest obligatoryjny w takiej sytuacji?
To wszystko zależy od policjanta. Oczywiście czym innym jest wjechanie pod prąd, nie wiem, na ulicy Warszawskiej, chociaż tutaj przy studiu Radio Zachód, jakby była droga jednokierunkowa, a czym innym jest wjazd na S3 i to też trzeba sobie wziąć pod uwagę.
Mhm.
Natomiast policjant zawsze może wziąć sobie do serca przytomne zachowanie takiego kierowcy. Ja uważam, że to powinna być też nagroda, że on zbłądził w pewnego rodzaju i dosłownie i w przenośni, ale w odpowiednim momencie potrafił wyciągnąć odpowiednie wnioski, nie narażać nie tylko siebie, ale też innych uczestników.
Mhm.
Pamiętajmy o tym, że mogą zginąć niewinni ludzie.
Mhm. No tak, tak, tak.
I może się skończyć na pouczeniu, ale naprawdę zostawmy, bo to są tak trywialne w tego rodzaju sytuacji rozważania, że naprawdę ciężko tu to...
Ale nigdy się o nich nie mówi, dlatego jest okazja i pytam.
Tak, policjant może zawsze pouczyć i chciałbym, żeby w takiej sytuacji też to miało miejsce, ale musimy też pamiętać o zagrożeniu, jakie istniało.
Mhm. Panie inspektorze, na koniec jeszcze, bo mam wrażenie, że dzisiaj też dzięki internetowi Widzimy, jak często kierowcy sami się, ja już nie mówię o instytucji szeryfa tak zwanego, ale generalnie ludzie sami siebie upominają i to jest chyba też dobre, takie samo napędzające się, że nie zawsze policja musi zwracać uwagę, tylko jednak ludzie chcą, na tyle dbają o swoje poczucie bezpieczeństwa w różnych sytuacjach, czy w mieście, czy gdzieś na trasie, że sami potrafią sobie uwagę zwracać. To jest bardzo dobre rozwiązanie.
Ja myślę, że to ewoluujemy jako społeczeństwo, po prostu. Na Zachodzie kiedyś to był standard, a ten standard u nas już jakiś czas temu się narodził i ewoluuje też w ostatnich latach. Sam te filmy, które powstają, te kompilacje niebezpiecznych zachowań, które mrożą krew w żyłach i powodują, że rzeczywiście widz po takiej projekcji takiego naszego filmu ma na pewno dużą chwilę do refleksji. Nawet jak tego nie robił, to widząc, co robią inni, to włosy jeży się na głowie.
Bo to jeszcze na naszych ulicach się dzieje. My znamy te ulice, prawda?
No więc właśnie, to jest taki Big Brother trochę i to ludzi ciekawi, tak? Co innego jak podajemy rzeczywiście jakieś jedno zdarzenie, to jest kompilacja kilku filmów.
Mhm.
Jeszcze nie zdążymy ochłonąć z emocji, kiedy kończy się jedno zdarzenie, a za chwilę już lecą dwa kolejne. Te standardy rosną, społeczeństwo dzisiaj same, mamy w nich sojusznika bardzo dużego. To, co jeszcze kilka lat temu było uważane za niezbyt przychylne społecznie nawet, dzielenie się tego rodzaju sytuacją, stary, zdarzyło się. Ale po co od razu dzwonisz na policję i tym informujesz?
Że kapuś. Mhm.
Dzisiaj to już jest standardem. Ja sam rozmawiałem z kilkoma osobami będącymi autorami tego rodzaju nagrań, którzy mówili wprost, że w wielu sytuacjach na drodze krajowej musieli zjechać na pobocze, 10 minut się uspokoić, bo tylko cudem uniknęli śmierci, zjeżdżając na pas. Więc te standardy rosną, dzięki temu na pewno też jest bezpiecznie, bo to jest pewnego rodzaju złożoność tego wszystkiego, prawda? Infrastruktura, praca policji, ewolucja, jeśli chodzi o zachowania kierowców i te standardy, o których mówimy. To wszystko się składa na tym, że na drodze jest bezpiecznie. I tak ma być.
I dochodzimy do puenty i musimy kończyć. Dziękuję bardzo. Informacja bardzo ważna i puenta taka, że weekend ten świąteczny na lubuskich drogach bardzo bezpieczny, za co kierowcom i policji dziękujemy.
Pięknie dziękuję za tę rozmowę. Ja również dziękuję ze swojej strony. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Podinspektor Marcin Maludy był gościem Radia.
Lubuskie. Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.